Witajcie! Celem tego materiału jest przybliżenie Wam zdobywającego niesamowitą popularność w Polsce, a przybyłego z USA święta Halloween, ale również znanych każdemu od dzieciństwa świąt Wszystkich Świętych i następujących po nim zaduszek. Ufam, że każdy uczeń Jezusa po tym materiale będzie miał nowe wiadomości, nowe pytania i cóż, nowe decyzje do podjęcia. No to zaczynamy. Otóż Halloween w swoim źródle to celtyckie święto pogańskie obchodzone od tysięcy lat na terytorium Europy. Choć dzisiaj Celtów kojarzymy głównie z Wyspami Brytyjskimi, byli oni grupą wielu różnych plemion posługujących się podobnymi językami, które to plemiona zamieszkiwały środkową i zachodnią Europę, a także właśnie Wyspy Brytyjskie. Przełom ich roku kalendarzowego przypadał właśnie na przełomie dzisiejszego października i listopada. Były to świąteczne dni, które były po pierwsze świętami plonów, a więc i świętami płodności w ogóle, ale także świętami przejścia z czasu światła, czyli lata, do czasu ciemności, czyli zimy. Był to moment obcowania ze światem niematerialnym. Wtedy to w nocy przegroda, która oddzielała widzialny świat materialny od świata duchowego, stawała się najcieńsza, a w niektórych miejscach można ją było przejść. Wtedy to do świata żywych przedostawały się złe duchy natury oraz duchy osób zmarłych. W noc tę ludzie składali duchom natury dary z płodów rolnych i składali ofiary ze zwierząt, aby je obłaskawić i powstrzymać od szkodzenia ludziom na cały kolejny rok. Palono również różne ognie, aby odstraszyć złe duchy natury lub zaprosić i wskazać drogę duchom zmarłych, które wracały na jedną noc do domu. Należało je dobrze przyjąć. Ludzie przebierali się i nosili maski, żeby w przypadku spotkania z niewłaściwym duchem nie być rozpoznanym. Ale ludzie mieli również przy sobie smakołyki do jedzenia, aby przekupić napotkane złe duchy. Był to również czas przepowiedni i wróżenia dotyczącego zarówno małżeństw, jak i czas wróżenia na temat długości życia. Jako że było to święto płodności, był to również najlepszy czas dla kobiet do zajścia w upragnioną ciążę.
Święta te nosiły nazwę Samhain lub Samhain i tej nazwy będziemy używać. A ich tradycja wydaje się być bardzo stara, chociaż zasady tych świąt były przekazywane zasadniczo ustnie. Pierwszy spisany dokument potwierdzający te święta to dopiero celtycki kalendarz datowany na przełom naszej ery, ale wiadomo, że święta te musiały być w związku z tym dużo starsze. Na razie tyle o świętach pogańskich. Jak wszyscy wiemy, około roku 30 I wieku naszej ery w wyniku wylania Ducha Świętego narodził się Kościół powszechny. Oczywiście nie jakieś konkretne wyznanie, tylko ciało Jezusa na ziemi. Przez pierwszych 300 lat Kościół powszechny rósł i zwyciężał. Zachowywał też, mimo wielu przeciwności, zdrową naukę. Niemal cały czas pozostawał jednak pod prześladowaniem Cesarstwa Rzymskiego. W IV wieku, gdy Rzym przyjął chrześcijaństwo jako swoją oficjalną religię państwową, niektóre grupy wierzących zaczęły wspominać męczenników, którzy oddali swoje życie za wiarę w poprzednich wiekach prześladowań. I choć odbywało się to w różnym czasie, to zawsze wiosną, a szczególnie w pierwszą niedzielę po dniu Pięćdziesiątnicy. W 609 roku, to wiek VII, papież Bonifacy IV usankcjonował to wiosenne święto, poświęcając w tym dniu nową świątynię w budynku Panteonu, do której sprowadzono relikwia apostołów i męczenników, co zaczęto odtąd wiązać z kultem świętych męczenników. I mniej więcej w tym właśnie czasie zaczyna się również historia nałożenia się terminów pogańskiego święta Samhain i kościelnych świąt Rzymu poświęconych zmarłym świętym. Otóż są przesłanki za tym, że od VIII wieku kościoły Irlandii, Anglii i Bawarii obchodziły święto wspominania świętych męczenników nie wiosną, ale 1 listopada, czyli w tym samym czasie, w którym obchodziło się od wieków pogańskie święto Samhain, o którym już wspominałem. A kościoły te robiły to po to, aby wyprzeć ciągle żywo kultywowane przez ludzi pogańskie tradycje okultystyczne świąt Samhain. Dlatego już w IX wieku, a konkretnie w roku 835, za namową papieża Grzegorza IV i za zgodą wszystkich biskupów, cesarz Ludwik Pobożny ogłosił dzień 1 listopada Dniem Wszystkich Świętych. Już tym razem na całym terytorium Cesarstwa Rzymskiego stworzonego wcześniej przez Karola Wielkiego, a obchodzenie tego święta wiosną zostało zlikwidowane.
Kolejnym ważnym epizodem historii, który ukształtował dzisiejszy zestaw świąt przełomu października i listopada, jakie mamy obecnie w Polsce, była połowa XIX wieku, gdy z powodu głodu w Irlandii około milion Irlandczyków zasiliło nowy amerykański naród, który raczej nie obchodził wcześniej ani kościelnego święta Wszystkich Świętych, ani pogańskiego święta Samhain. Ale Irlandczycy przywieźli oba te święta naraz, a szczególnie to drugie, Samhain, i wprowadzili go do amerykańskiej kultury masowej. I tu dochodzimy właśnie do powstania nazwy Halloween, gdyż jest to skrót, uproszczenie angielskojęzycznej nazwy Wigilii Święta Wszystkich Świętych, czyli 31 października, co daje nam słowo All Hallows Eve. Nieco zmieniona nazwa Halloween, chociaż powstała z nazwy święta kościelnego, to obecnie całkowicie przylgnęła do kultury masowej związanej z dniem 31 października. Jeśli pamiętacie treść świąt Samhain, o których mówiłem chwilę temu, to porównajmy tą treść ze zwyczajami, jakie towarzyszą dzisiaj Halloween, a które co prawda przywieźli Irlandczycy, ale rozwinęły się one w USA. A te zwyczaje to: przebieranie się ludzi w dniu Halloween pochodzi od chęci ukrycia się przed złymi duchami, pamiętacie? Chodzenie po domach i żądanie słodyczy przez dzieci to inaczej wchodzenie tych biednych dzieci w rolę złych duchów i oznajmianie gospodarzom domu ni mniej, ni więcej, tylko albo nas obłaskawicie słodyczami, albo napsocimy. Notabene w XIX wieku zwyczaj ten przerodził się w wiele aktów wandalizmu i chuligaństwa. Halloween obfituje również w rozmaite zabawy we wróżby. Ale o co chodzi z tym najbardziej znanym symbolem Halloween, czyli wydrążonymi dyniami, w których umieszcza się światła? U nas mówi się po prostu o dyniach na Halloween, prawda? Ale tak naprawdę to noszą one dziwną dla nas nazwę Jack O'Lantern, czyli brutalnie spolszczając Jackowa latarnia. Czyli jest to latarnia Jacka. A Jacek z kolei jest wymyśloną postacią starego, złego człowieka, grzesznika, który nie został wpuszczony do nieba, ale za życia oszukał również samego diabła, który musiał mu obiecać, że nie wpuści go również do piekła. Ciekawe, co?
Diabeł dał mu jednak trochę ognia, zapewne piekielnego, aby Jacek, tułając się po świecie i czekając na dzień sądu ostatecznego, nosił go ze sobą w wyżłobionym owocu brukwi lub rzepy i oświetlał sobie drogę. Taką właśnie jackową latarnią. W USA jednak znaleziono do wykonania tej latarni większe i łatwiejsze do wydrążenia dynie. Tak więc wyżłobiona dynia ze straszną twarzą lub po prostu ludzkie czaszki ze światłem w środku to skumulowany symbol Halloween. A co oznacza ten symbol? To po prostu światło oświetlające drogę duchom zmarłych i zapraszające je do środka domu. Ale również ogień piekielny, podarunek od samego diabła. I teraz nie wiem, którą wersję symboliki wolisz dla opisania ustawianych przy drzwiach i w oknach domu dyniowych czaszek ze światłem w środku. Ale jeżeli myślisz, że diabeł skupił się tylko na Celtach i zapomniał o innych narodach, na przykład o Słowianach, to się mylisz. A może już wiesz, o czym zaraz powiem. Otóż każdy z nas przerabiał w szkole Dziady Adama Mickiewicza, prawda? A może ktoś z was pisał nawet z tego maturę? Bo to przecież jedno z najbardziej cenionych dzieł polskiej literatury. Tak więc wszyscy powinniśmy pamiętać, co dzieje się w tym przedstawieniu. Akcja sztuki toczy się w nocy z 1 na 2 listopada, czyli między Dniem Wszystkich Świętych i Dniem Zadusznym. Zaś miejscem akcji jest cmentarna kaplica. Ludzie zebrali się tam pod przywództwem guślarza, czyli w praktyce miejscowego magika, szamana czy wróżbity, w celu wywoływania duchów ludzi przebywających w czyśćcu. I mniejsza teraz o sens literacki tego tekstu. Ale tekst ten jest po prostu materialnym świadkiem powiązania w życiu Słowian, Polaków, pogańskich obrzędów okultystycznych ze świętami Kościoła Rzymskiego. Mamy tu wywoływanie duchów zmarłych, jak w pogańskich rytuałach, ale robi się to w dzień zaduszny i są to zmarli przebywający obecnie w czyśćcu. A to z kolei, czyściec, jest miejsce, o którego istnieniu naucza Kościół Rzymski. Ale nauczanie to ukształtowało się dopiero między XII a XV wiekiem. Przy tej okazji należy nadmienić, że Kościół prawosławny nigdy nie przyjął nauczania o czyśćcu, a reformacja go odrzuciła. Stąd dopiero Irlandczycy musieli przywieźć go do protestanckiej Ameryki.
Ale teraz powiem coś niezwykle ważnego. Otóż rytuały słowiańskich dziadów są niesamowicie podobne do celtyckiego Samhain. Bo musicie wiedzieć, że podczas dziadów ludzie oczekiwali nawiedzenia swoich domów przez duchy zmarłych, które mogą zaopiekować się rodziną pozostałą na ziemi. Należało je tylko ugościć i ogrzać je. Niby przypadkiem rozrzucało się dla tych duchów jedzenie, zostawiało się im też coś do picia, paliło się ognie dla wskazania drogi, ale za to na rozstajach dróg, z dala od domostw, gdzie chowano ludzi odrzuconych, paliło się ogniska dla odstraszenia duchów i ich oczyszczenia. W nocy z 1 na 2 listopada nie opuszczało się zasadniczo domów w obawie przed złymi, nieznajomymi duchami, które, jak wierzono, były wtedy po prostu wszędzie. A spójrz teraz jeszcze na obrzędową maskę słowiańską używaną w obrzędach zadusznych o nazwie karaboszka. I tu mamy pełną analogię do celtyckiego Samhain. Nie wiem też, czy wiesz, ale nasze dzisiejsze znicze na grobach są właśnie pozostałością tych świateł, które miały oświetlać i pokazywać drogę duchom zmarłych. Jak widzisz więc, nasze znicze są doskonałym odpowiednikiem amerykańskiej dyni ze światłem. Ale tak poza wszystkim. Czy dla kogoś, kto rozumie naturę tego świata, może to być zaskakujące, że tak odległe i odrębne kultury jak Celtowie i Słowianie mają w praktyce takie same rytuały i obchodzone są one w tym samym czasie? No nie, nie może to dziwić. Wszak mają one jednego autora, diabła, i jeden cel: okłamać, ogłupić ludzi i odwieść ich od prawdziwego Boga. Spróbujmy więc podsumować. Otóż na przełomie października i listopada doświadczamy obecnie w Polsce de facto trzech świąt: HALLOWEEN, Dzień Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny. A idąc po kolei, HALLOWEEN to dość dokładnie zachowane pogańskie obrzędy okultystyczne Celtów i Słowian, które prezentuje się dzisiaj tylko jako zabawę. A Dzień Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny to święta wprowadzone przez zorganizowany średniowieczny Kościół Państwowy Cesarstwa Rzymskiego, których teologicznego sensu większość ich uczestników nie jest w stanie dzisiaj wytłumaczyć.
Termin całego zestawu świąt jest stricte pogański, bo rzymskie święta kościelne były próbą nałożenia na święta pogańskie świąt związanych z nową państwową religią Rzymu, ale ich treść odeszła od nauczania Biblii, a święta pogańskie mają się nadal świetnie. Co ma więc zrobić z tym wszystkim uczeń Jezusa? Cóż, jeśli oczekujesz, że teraz powiem ci, to nie. Nie powiem ci, co masz z tym zrobić. Po zapoznaniu się z tym materiałem, a zapewniam cię, że wszystkie te fakty są bardzo łatwe do sprawdzenia w najbardziej dostępnych materiałach w internecie. Zrób to koniecznie. Więc po zapoznaniu się z tym materiałem pewne wnioski dla twojego życia wydają się oczywiste, a inne pewnie mniej oczywiste. Ale chociaż różne twoje działania mają różny poziom wpływu na twoje życie duchowe, to generalnie oczywiście ma to wielkie znaczenie, gdzie jesteś i co robisz. I dokładnie tak samo jak ty dzisiaj, od samego początku Nowego Przymierza również uczniowie Jezusa byli konfrontowani z otaczającą ich kulturą, która z samej swojej natury była przeciwna Bogu. I w zależności od ich poznania, wiary i siły wewnętrznego przekonania, pierwsi uczniowie Jezusa zachowywali się różnie w stosunku do codzienności swojego życia. Ale za decyzjami, jakie podejmowali, szła potem ich świętość i siła ich świadectwa, a z kolei za świętością i siłą ich świadectwa idzie zawsze inność, cierpienie, prześladowanie i odrzucenie przez ludzi. Mam nadzieję, że wiesz teraz więcej. Proś Boga o mądrość. Co masz z tym zrobić? Z Bogiem.